Tak jak sam tytuł wskazuje, trailer najnowszego filmu Minecrafta był tak słaby, że aż postanowiłem powrócić z serią. A musicie wiedzieć, że to to jest naprawdę poważna sprawa w takim wypadku. No cóż, moi drodzy, obawiam się, że trzeba zwołać ponownie naradę na temat tego, co się ostatnio dzieje w świecie Minecraft. I nie, nie jest to dobra narada, to jest, to jest kod czerwony. Można to określić nawet jako kod czerwony. Ponieważ kinematografia próbuje nam zepsuć ponownie kolejną potężną produkcję. Nie byłem jakoś specjalnie pozytywnie nastawiony do całego konceptu filmu Minecraft od momentu, kiedy powiedzieli, że to będzie live action. Czyli, że po prostu film będzie w, z udziałem aktorów, którzy nie będą nadawali głosu do animacji, tylko będą grać jako aktorzy, jako prawdziwe postacie. Nie podobało mi się to, ponieważ istnieje tylko jedna produkcja, która bardzo dobrze połączyła świat realny i grę, i jest to Jumanji. W przypadku Minecrafta, to co oni zrobili z trailerem, zawiodłem się. Chyba nigdy w życiu nie byłem bardziej zawiedziony. Błagam, proszę, weźcie, zamknijcie ten trailer w placówce S C P razem z trailerem z Sonika. Normalnie mi się przypomina dramat, jaki był, kiedy byłem jeszcze w podstawówce, jak każdy płakał, że najnowszy film Sonika będzie beznadziejny, a główny protagonista wygląda jak gówno. Ale dobra, wydaje mi się, że trochę za szybko z tym wszystkim lecę. Wypadałoby przejść przez to wszystko razem i od początku. No zatem siema, z tej strony Mikmiszon, a to jest ponownie Minecraft. Chociaż wolałbym tutaj powrócić w dużo lepszym nastroju niż w takim, w jakim jestem teraz z powodu tego filmu. Powiem wam tak, ten film to nie będzie nic spektakularnego. To jest, jeżeli ktoś się zastanawia, czy tu będą jakieś rewolucyjne wieści, jakieś rewolucyjne przemyślenia, nie. W sensie może, może będą, ale głównie będę powtarzać to, co ludzie zauważyli na Twitterze, na YouTubie, ponieważ jakby nie patrzeć, film wyszedł już praktycznie dwadzieścia cztery godziny temu, od momentu, kiedy to nagrywam teraz, tak więc wydaje mi się, że większość rzeczy najistotniejszych została już zauważona, więc to, co ja tutaj powiem, to nie, nie będzie nic rewolucyjnego. Zapomniałem, jako, jak Minecraft był taką idealną gierką, w której po prostu sobie biegałem i robiłem rzeczy i gadałem o życiu. <laughs> A to, że teraz tu wracam, to... A, a nie chciałem tutaj tak wrócić. Po obejrzeniu tego trailera zrobiło mi się tak niedobrze, zacząłem się czuć tak źle, że aż wróciłem do tej gry, żeby sobie przypomnieć, czy to faktycznie tak tragicznie wyglądało. I całe szczęście nie, ca- całe szczęście nie. Ja jestem dumny z tego, że jednak coś tam przetrwało. Ja nie mam pojęcia, jak do tego doszło. Nie wiem, naprawdę chciałbym się dowiedzieć, kto stał za tym, że to tak, tak wygląda. Bo powiedzmy sobie szczerze, live action Minecraft, wydaje mi się, że nie będę jedyną osobą, jeżeli stwierdzę, że spodziewałem się czegoś w świecie realnym, że koncept Minecrafta, to, to też jest problem, ponieważ koncept Minecrafta przedstawiany w świecie realnym, to tam było, wiecie, za moich świetnych czasów, za czasów świetności, jak miałem jeszcze dzieciństwo, to na YouTubie królowały różnego rodzaju produkcje filmowe, gdzie było Przedstawiony prosty koncept, Minecraft w prawdziwym życiu, nie? Były to filmy, które polegały na tym, że po jednej stronie ekranu były na przykład zdjęcia mobów z Minecrafta, a po drugiej stronie były zdjęcia ich interpretacji w prawdziwym życiu. Czyli na przykład Creeper był przedstawiany jako ten dziwny kosmita, Magma Cube jako blok lawy dosłowny, żyjący. Wydawało mi się to bardzo ciekawe. Nie, zawsze pamiętam, jak mi kopara opadała, jak sobie po prostu na to patrzyłem i byłem po prostu zaskoczony tym, jak to wygląda, jakby to wyglądało w prawdziwym życiu, ale obawiam się, że nostalgia tego, jak to pięknie wyglądało <laughs> wtedy, za czasów, kiedy byłem jeszcze dzieciakiem, to nigdy bym nie pomyślał, że Minecraft, taka potężna produkcja, taka potężna marka, posunie się do zrobienia tego na ekranach kinowych. Ja naprawdę myślałem, że jeżeli Minecraft, Mojang w zasadzie, bo to chyba Mojang za to odpowiada, nie jestem pewien, ja jak się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Miałem wrażenie, że jeżeli Mojang kiedykolwiek chciałoby zrobić jako studio wielką produkcję do obejrzenia na wielkich ekranach w kinach, to zrobią animację, a nie jak, jakiś live action. To dosłownie, jak zobaczyłem ten trailer, bo tam jest kilka nieścisłości, o które ludzie się srają, na przykład o to, że był niebieski portal i tego nie ma w grze, ololo, ale, ale, ale jestem teraz zły, że tego nie było w grze, a to takie coś pokazują. Jezus Maria, zamknij mordę, to, to nie jest rzecz, na której <laughs> powinieneś się skupić teraz, to, to nie jest aż tak istotne. Najistotniejsze jest to, że to wygląda, ja naprawdę chciałbym żartować, ale to niestety, kurwa mać, wygląda jak coś, co by zrobiło A I. W momencie, gdy było ujęcie z daleka, cały świat wyglądał cudownie. Byłem pod wrażeniem, byłem zachwycony, ponieważ ej, oni faktycznie się postarali, postarali nad terenem w trailerze Minecrafta i w filmie Minecrafta, który wyjdzie w kwietniu, nie? No i sobie tak pomyślałem, ej, oni naprawdę się do tego przyłożyli, na pewno nie zrobią niczego, niczego, co by mogło nas zawieść. Po czym nastąpiło zbliżenie na ten teren. Wiecie, tak, takie powiększenie teleskopowe, mikroskopowe i tak dalej. Jak ja zobaczyłem, jak wyglądają drzewa, jak wygląda trawa, jak wygląda, jak, jak wyglądają moby, co to jest? No zrobiło mi się trochę, trochę mnie zmięło w środku, trochę mi się zrobiło niedobrze. Powiem tak, to wygląda ohydnie. Chyba, chyba nikt nie użył tego słowa, kiedy się o tym wypowiadał. Wszyscy mówili, że to wygląda dziwnie. Według mnie to wygląda ohydnie. Jak można było tak okaleczyć wizerunek mobów z Minecrafta? Pigliny jeszcze rozumiem, oni, oni są trochę straszni, oni mieli być straszni, to, to rozumiem absolutnie. Ale owca? Lama? W ogóle czemu jak lama gryzie, to jest bas? To, to <laughs> nieważne, to, to, to jest pierdoła, do której się przyczepiam, ale to jak te moby wyglądają, on, one nie powinny tak wyglądać. To ja jestem z wami absolutnie szczery. One nie powinny tak wyglądać. W zasadzie trochę wybiegłem naprzód z moją, z moją opinią, ponieważ y, to, co tak naprawdę mnie załamało, to to, że faktycznie zobaczyłem w świecie Minecrafta ludzi.
Faktyczne ludzkie postacie, które były w tym jakże dziwnym kwadratowym świecie. Wiecie, co mi tutaj nie pasuje? W filmie Lego Ninjago, tej animacji poklatkowej, to było tam bardzo pięknie przedstawione, bo to też w pewnym momencie było live action. Tam zostało to przedstawione na zasadzie takiej, że prolog, jak sprzedawca się spotyka z tym dzieciakiem w sklepie i przedstawia ninja, Lloyda tam chyba przedstawiał. To było live action, to było prawdziwe życie, to był prawdziwy świat przedstawiony. I później przeszliśmy do wymiaru Lego, gdzie wszystko było z Lego, jak zaczął już opowiadać historię temu chłopakowi. Tutaj ja nie wiem, po co oni postanowili to połączyć i nie, nie rozumiem, jaki, jaki był sens łączenia ludzkich postaci ze światem z Minecrafta, to ja nie rozumiem, absolutnie. O, żaba. Hello, frog. You look cool. O, nie mogę cię do wiaderka. Szkoda. Have fun. I idąc jeszcze dalej, no spójrzcie, spójrzcie na tą owieczkę, jak ona śmiesznie wygląda, jak słodko, jak derpiaście. Spójrzcie teraz na to. Powiem tak. Jeżeli bym prowadził samochód i byłbym rozpędzony i zauważył to coś na drodze, docisnąłbym gaz do dechy. Nie zatrzymywałbym się nawet przez chwilę. To coś by tak mnie przeraziło, że chciałbym to rozjechać. Chciałbym się tego pozbyć tak szybko, jak to tylko możliwe. A zatem główną rzeczą, o jaką się martwię z tym całym zwiastunem Minecrafta, jest to, w jaką, w jakim kierunku, w jaką stronę, w jakim kierunku pójdą z fabułą. To wszystko, co zauważyłem na tym zwiastunie, się ze sobą nie łączy i o, o to się martwię. Ponieważ jeżeli Steve to jest faktyczny gościu, który, który jest człowiekiem, a nie jest, tak jak według teorii, ostatnim ze swojej rasy jakichś starożytnych architektów czy coś, to żebyście zrozumieli tę część mojej wypowiedzi, musielibyście obejrzeć wszystkie teorie od Game Theory na ich kanale odnośnie Minecrafta. Ale ogólnie ja miałem w głowie takie coś, fabułę przedstawioną Minecrafta, że starożytna jakaś cywilizacja architektów, czyli rasa Steve'a, coś tam odkryli, wszyscy wyginęli w Endzie, a raczej nie wyginęli, tylko zamienili się w Endermany. I został właśnie tylko Steve i musi właśnie iść ich śladami poprzez wybudowane przez nich struktury, żeby dotrzeć do końca i uwolnić End. Tak mniej więcej przedstawiłem sobie fabułę w swojej głowie. Ta, tak to mniej więcej rozumiem. W momencie, gdy zauważyłem to, że Jack Black, grający Steve'a, który stwierdził, że jestem Steve, czy coś, był faktycznym człowiekiem, chyba nigdy nie byłem aż tak przerażony o fabułę, bo jeżeli całość tego będzie na zasadzie takiej, że ten gościu, faktyczny człowiek, został wciągnięty do świata Minecrafta i tam zaczął żyć, i to jest jego obecne teraz życie, I że tak naprawdę on miał jakiś, jakiś swój, swoją fabułę sprzed Minecrafta, czyli nie jest po prostu gościem, który w Minecrafcie był od zawsze, jak to było z, z naszym prawdziwym Steve'em, że tak to określę. Tylko jest ziomkiem, który tam utknął i trzeba go uwolnić. Wysadzam całe kino w kosmos. Boję się. Od momentu, kiedy Mojang wypuściło Caves and Cliffs i stwierdzili, że rozetną to na milion rozdziałów, ja już im nie ufam. Nie ufam. Ja nie jestem w stanie zaufać Mojangowi z tym, co jest w stanie wykreować. Mam nadzieję, że osoba, która jest odpowiedzialna za to, jak wygląda obecny stan filmu Minecrafta, przeprosi. Ja nie oczekuję za dużo. Ja chcę, żeby ta osoba przeprosiła. Chcę, żeby ta osoba wyszła naprzód do nas, żeby stwierdziła: ej, to ja, to ja jestem za to odpowiedzialny, odpowiedzialna. Proszę, wybaczcie mi. Popełniliśmy błąd, wszystko naprawimy, wszystko będzie pięknie. Zrekreujemy event z Soniciem. Bo Sonic też wyglądał tragicznie, ale na szczęście udało się to odratować w czas. Z tym nie mam pojęcia, czy to uda się odratować. Do kwietnia nie zostało aż tak dużo czasu. A ten film jest gotowany przez... no przez trochę. Trochę już chyba go tam tworzą. Nie jestem pewien, nie pracuję tam. Wiem na pewno, że deadline'y, ciągłe narzekania, kiedy to wyjdzie, nie pomogło w tym. Swoją drogą, czy tylko mi się wydaje, że cały świat, jaki jest tam wygenerowany, te wszystkie, wszystkie jakieś elementy, te owce, te barany, te pigliny, ten, te drzewa, te, to wygląda jak coś, co wkleiłbyś do czatu G P T. Napisał, ej, stwórz mi obraz, który będzie wyglądać jak świat Minecraft. To stworzy coś takiego? To nie wygląda dobrze, ani naturalnie. Nie wiem, może zastosują coś na zasadzie takiej, ej, w Minecrafcie jak patrzysz przez pryzmat ekranu komputera, wszystko wygląda kwadratowo. A jak wejdziesz faktycznie do świata tej gry, wszystko wygląda inaczej. To, to by było chyba jedyne logiczne wyjaśnienie, dlaczego to tak wszystko wygląda. Wiecie, cały ten film to jest po prostu mój roast na to, jak mi się to nie podoba wizualnie. I ludziom też się nie podoba wizualnie. A najbardziej mi się nie podoba to, że ludzie zaczną srać na aktorów za to, jak wygląda ten film. To nie ja zauważyłem, to zauważył ktoś inny w, na, na Twitterze. Ludzie zauważyli, jaki hejt spłynie na aktorów, którzy grają w tym filmie. I wiecie, co jest najlepsze? Prawdopodobnie to będzie koniec ich karier. Albo sprawi, że to nie potoczą się aż tak dobrze, jak mogły się toczyć. Ponieważ, uwaga, uwaga, nikt nie chce być kojarzony z gównem. Jack Black, piękna, piękna udzielona rola w filmie o Mario. Te, też kolejna fajna rekreacja gry komputerowej, gry wideo. Ale, ale kuźwa, co jest z nimi nie tak?
Że stwierdzają, ej, on grał w takim fajnym filmie, w takiej fajnej animacji, jak u nas zagra Steve'a, to też wyjdzie, to też będzie fajne. O nie, kolejna rzecz mi przyszła do głowy. Jeżeli fabuła Minecrafta będzie polegać na tym, że jakiś gościu, który był odpowiedzialny za produkcję Minecrafta, został wciągnięty do gry, jest tam uwięziony przez tyle lat, a my nim sobie gramy, bo tak gra została stworzona, to przecież ja... Ja nie wiem. Nie wiem, co bym zrobił, boję się tej wizji, proszę naprawcie to. Jakim cudem zwiastuny najnowszych update'ów Minecrafta wyglądają lepiej niż zwiastun Minecrafta? Filmu! Czegoś, co powinno być o wiele lepsze. Jak oni to wykreowali? Jakim prawem jest to możliwe? Jestem zły. Jestem zły na obecną sytuację z Minecraftem, nie jestem w stanie im wybaczyć. Przykro mi, póki co jedyne, czym mogliby mnie przeprosić, to, to anulując ten film i mówiąc, że wyjdzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym jako o wiele lepsza produkcja. Bo teraz na tym etapie, ja, wiecie, czas leci coraz szybciej, to nie jest tak, że czas się wydłuża, czas leci coraz szybciej, zwłaszcza patrząc na to, w jakiej, w jakim okresie żyjemy, gdzie każdy narzeka, że o, wszystko się za szybko kończy, ojeju, dopiero co były zdalne, a już tutaj, ej, ja zaraz zaczynam drugi rok studiów i tak dalej. Czas leci naprawdę szybko, więc proszę, niech oni to anulują, niech przeproszą za to, co się stało, niech po prostu dadzą spokój z tym, niech stwierdzą, że, że, że to był żart. Mam nadzieję, że ktoś tam z ich P R teamu, który zauważył, że ej, to wygląda tragicznie, powiedział im specjalnie, ej, słuchajcie, mamy parę urywków z filmu, które wyglądają praktycznie dobrze, praktycznie tak, jakby, jakbyśmy chcieli je wypuścić na duży ekran. Wypuśćmy zwiastun z tych urywków i sprawdźmy, co ludzie będą o tym myśleć, bo wydaje mi się, że to będzie wyglądać jak gówno. Nie no, Marian, co ty gadasz? To będzie naprawdę cudowny film. Patrz, jak się postaraliśmy, co, nie doceniasz nas, czy coś? A, mam nadzieję, że wystawili ten trailer po to, żeby mieć feedback i otworzyli sekcję komentarzy, bo ona dalej jest dostępna na tym etapie, jak to nagrywam. Sekcja komentarzy pod zwiastunem Minecrafta dalej jest dostępna, więc mam nadzieję, że bardzo zależy im na opinii i chcą, po-, potrzebują... Mam wrażenie, że się pogubili i potrzebują po prostu, żeby ktoś im wskazał kierunek. Ej, w którą stronę mamy iść, bo trochę... Trochę już nie wiemy, co z tym zrobić. Fabuła wygląda tak, produkcja wygląda tak, nie jesteśmy pewni, co mamy zrobić, żeby to wyglądało dobrze i wam się spodobało. Wiecie, wydaje mi się, że najważniejsze kwestie, jakie chciałem poruszyć w tym filmie, poruszyłem. E, tak więc na końcu kilka kwestii organizacyjnych. Skoro już tutaj tak dotarłeś, widzu, dziękuję. Dziękuję, że chciało ci się wysłuchać mojego narzekania przez aż tak długi czas. E, oh. No dobra, wybiorę się tam. Ten film nie miał dzisiaj wyjść, dzisiaj miało wyjść coś innego. Ale niestety, jako iż ten temat jest gorący, a mi bardzo zależy na wyświetleniu, bardzo mi zależy na przedstawieniu mojej opinii na ten temat, to...
To postanowiłem postawić to na piedestale rzeczy, które muszę jak najszybciej zrobić. Czy jestem dumny z tego, jak wygląda ten film? Nie do końca. Nie do końca. Wydaje mi się, że moja opinia jest dosyć jednoznaczna z opiniami ludzi na temat najnowszego zwiastunu filmu Minecraft. I boję się, boję się o Mojang, bo ostatnio rzadko kiedy zaliczają jakiekolwiek zwycięstwa. Bardzo chciałbym poklepać ich po plecach i powiedzieć, ej, dobra robota, ale niestety nie są w stanie dostarczyć mi powodu, żeby powiedzieć im, ej, dobra robota, chociaż raz na przeciągu ostatnich lat. Na szczęście to, co z Minecraftem jest, Minecraft ma ten swój cudowny, ciekawy, ciekawą kartę, kartę wyjścia z więzienia, która działa na zasadzie takiej, hej, ej, w zasadzie to wiesz, jest koło nas tyle kontrowersji ostatnio na YouTubie, ale słuchaj, no i tak będziesz miał kiedyś tę dwutygodniową fazę na Minecrafta i wrócisz. Porzucisz nas na kolejny rok, ale wrócisz. I to prawda, wróciłem. Wróciłem z Minecraftem. Szkoda jedynie, że przez to, jak bardzo spaprali w moich oczach. Ah, tak więc to by chyba było na tyle. Mam nadzieję, że cokolwiek to było, wam się spodobało. No i trzymajcie się tam, uważajcie na siebie. Na. Na. Trzymajcie się. Na razie.